Cześć, opowiem Ci o prezentacji, którą zgłosiłem na 12 Targi eHandlu. To jest prezentacja o dropshippingu. Rzeczy, która wydaje się nudna, która funkcjonuje od wielu lat, kojarzy się ze sprzedawcami, którzy nie mają pieniędzy, podłączają się pod cudzy magazyn i po prostu chcą gdzieś tam wysyłać czyjś towar, bo sami nie mają pieniędzy na swój. Natomiast no, nic bardziej mylnego. Rynek jest bardzo ciekawy i potrzeba było paru lat moich, żeby to porozgryzać po prostu, w którą stronę i jak to działa. No i właśnie o tym jest ta prezentacja. Jak poszliśmy w iai zupełnie pod prąd tego, jak robili to wszyscy inni dookoła, czyli zamiast pisać po prostu programiki, które integrowały sklepy internetowe z hurtowniami, stwierdziliśmy, że zrobimy to po prostu zupełnie, zupełnie inaczej. Co też nam pomogło, to bardzo duży, fajny partner, z którym realizowaliśmy pilotażowo taki projekt prywatnej chmury dla hurtowni, która umożliwia prowadzenie platformy dla swoich klientów, coś, co jest po prostu wtedy automatycznie zintegrowane, tak, że po prostu nawet nie wymaga udziału człowieka, żeby takie zlecenie wysłać, jeżeli wpłata dotrze. Także prezentacja będzie inspirująca, będzie opowiadała o tym, jak nie robić rzeczy standardowo, jak nie ulegać pierwszemu wrażeniu i temu, że należy rzeczy robić tak, jak robią to po prostu wszyscy czy większość. Będzie też trochę techniczny, a myślę, że będzie bardzo, bardzo ciekawy, bo będzie o tym, o czym w zasadzie opowiada dzisiaj niewielu. Także zapraszam do głosowania na moją prezentację, a dzięki temu będę mógł Wam to wszystko opowiedzieć. Pozdrawiam.